Leopard sześć Litre. Polskie ręcznie wykonane auto miało swój debiut w dwa tysiące piątym roku podczas targów w Paryżu. Był to roadster z silnikiem V osiem L S dwa o mocy czterystu pięciu koni mechanicznych, który został wyprodukowany zaledwie w siedmiu egzemplarzach. Produkcja odbywała się w Mielcu, a nad projektem pracował Zbysław Szwaj, wspierany przez Maksymiliana Szwaja. Samochód powstał przy udziale szwedzkiego inwestora Alfa Naslunda. Planowano roczną produkcję dwudziestu egzemplarzy Leopardów, jednakże liczba zamówień prawdopodobnie okazała się niewystarczająca, co doprowadziło do bankructwa firmy w dwa tysiące czternastym roku. W związku z tym wyprodukowane egzemplarze stały się obiektami kolekcjonerskimi. Te pojazdy przypominające dawne modele Jaguara są nie tylko niezwykle rzadkie, lecz również każdy z nich jest unikalny, ręcznie wykonany, zgodnie z indywidualnymi życzeniami zamawiającego. Pod aluminiową karoserią nawiązującą do stylistyki dawnych modeli Jaguara ukryta jest stalowa przestrzenna rama. Dzięki precyzyjnym obliczeniom udało się ograniczyć jej masę do zaledwie osiemdziesięciu pięciu kilogramów. Napęd stanowi amerykański silnik V osiem sześciolitrowy L S dwa, znany z Chevroleta Corvette. Leopard przyspiesza do setki w zaledwie cztery sekundy, a maksymalna prędkość wynosi dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Również wnętrze Leoparda przyciąga uwagę i nie pozostawia obojętnym żadnego obserwatora. Zegary w tym pojeździe umieszczono na środku deski rozdzielczej. Siedzenia zostały wykonane przez firmę Groclin. Skórzana tapicerka została dopracowana przez rzemieślników z Pleszewa, którzy na co dzień specjalizują się w produkcji siodeł. Kierownica oraz dźwignia zmiany biegów pochodzą od renomowanej włoskiej firmy Momo. Interesujące jest to, że nie tylko detale surowego wnętrza i wysoka jakość wykonania świadczą o dbałości o szczegóły. Fabryka w Mielcu planowała również wypuszczenie kolekcji odzieży dedykowanej właścicielom Leopardów. Nowe Leopardy były sprzedawane za ponad sto tysięcy euro. Pomimo krótkiej działalności i ograniczonej liczby wyprodukowanych egzemplarzy, polskie, ręcznie wykonane auto Leopard zdobyło status prawdziwej ikony kolekcjonerskiej. Jego unikalny design oraz dbałość o szczegóły sprawiają, że jest ono nie tylko symbolem pasji i rzemiosła, ale świadectwem możliwości polskiej inżynierii na najwyższym poziomie. Dziś każdy z tych nielicznych pojazdów przypomina o ambitnych marzeniach i determinacji twórców, pozostając cennym skarbem dla miłośników motoryzacji na całym świecie.